No siema, witam Was w kolejnym filmiku na moim kanale i dzisiaj zapraszam Was na, pff, powiedzmy, vloga, ale tak nie do końca, bo skupimy się głównie na książkach, nie licząc jednego wydarzenia, z książkami, które od dawna odkładam i do których nigdy nie mogę się zabrać i wreszcie nadszedł ten czas. Przejrzę moje półki, a właściwie no, najpierw mam chyba trzy książki takie odłożone, które na pewno w ciągu tego tygodnia i w ciągu nagrywania tego filmu będę chciała przeczytać. Zobaczymy, czy mi się to uda. Ale jeżeli starczy czasu, to przejrzę jeszcze półki i zastanowię się nad książkami, które ciągle odkładam na później i na które nadszedł właśnie ten czas, żeby je przeczytać już teraz, żeby przestać je wreszcie odkładać. I książki, których możecie się spodziewać w tym filmiku, które będę czytać w tym filmiku, to po pierwsze kolejna seria, seria Daniel L. Jensen, tylko nie wiem jeszcze, którą wybiorę, czy to będą Mroczne Wybrzeża, czy to będzie Królestwo Mostu. Zastanowię się nad tym jeszcze, ciągle się zastanawiam, ale książki Daniel L. Jensen w ogóle odkładam ciągle w nieskończoność po skończeniu mm, Porwanej Pieśniarki, całej trylogii Klątwy i jeszcze tego prequela, które dla mnie były świetne, uwielbiam te książki. I wiem, że inne książki tej autorki też mi się spodobają, ale jakby ciągle nie mogę się za nie zabrać, więc nadszedł ten czas, tylko jeszcze która to seria będzie, to wciąż się waham i wciąż nie wiem, za którą się teraz zabrać, ale za którą się zabiorę. Oprócz tego planuję w tym filmie wreszcie przeczytać Niby Noc. Trzymajcie kciuki, żeby mi się udało. No i jeszcze jedna książka, którą też mam w T B R do końca roku i na którą nadszedł wreszcie czas, bo ja nie wiem już, ile lat ona czeka na mojej półce na przeczytanie. Zaczęłam ją sobie, natomiast przeczytałam trzydzieści stron, a na jej rozmiar to jest bardzo niedużo. Małe życie. Wreszcie nadszedł ten czas. Przeczytam Małe życie i wreszcie dowiem się, co ja myślę o tej książce. Wreszcie dowiem się, dlaczego tyle osób tę książkę pokochało, albo przynajmniej dlaczego wiele osób ostatnimi czasy jej nie lubi. <laughs> Zobaczymy. Póki co czyta mi się ją dobrze i jestem bardzo nią zaciekawiona. Nie mogłam się za nią zabrać zupełnie, ale ostatecznie stwierdziłam wczoraj wieczorem, dobra, dzisiaj będę zaczynać nagrywać ten film, więc mogę łuszknąć sobie już początek tej książki, żeby było mi łatwiej w nią wejść i żeby potem sobie ją od razu dalej kontynuować. No i przeczytałam trzydzieści stron i naprawdę mnie zaciekawiło. I mam nadzieję, że będzie mi się ją czytać w miarę płynnie i że będę do samego końca zainteresowana nią. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Tutaj z tego, co póki co się orientuję, będą po prostu perypetie czwórki młodych przyjaciół z różnych rodzin, środowisk, troszkę tak można powiedzieć. I już w sumie wiem jedną kwestię, która wydaje mi się, że ostatecznie jest sporym spoilerem w stosunku do tej książki, w związku z jednym bohaterem. Niestety, ale wiem przez to, że na pewno to będzie ciężkie Ale zobaczymy. Myślę, że, myślę, że i tak mnie ta książka porządnie może zaskoczyć momentami. No i to są trzy książki, które na pewno w tym filmie chciałabym przeczytać. Chciałabym, żeby się pojawiły. Czy nagrywanie tego filmu zajmie tydzień, czy troszeczkę dłużej? No jeszcze zobaczymy. Na ten moment to by było na tyle. Będę się zgłaszać do Was później z jakimiś update'ami i moimi odczuciami co do Małego życia. Natomiast może to nie być jedyna książka, którą będę teraz czytać. Po prostu nie będę się skupiać wyłącznie na niej, ale jeżeli będę miała ochotę przeskoczyć na inną tematykę, no to wtedy może zacznę sobie właśnie Niby Noc i będę Wam je update'ować dwie jednocześnie. Szybki update, bo na dłuższy nie mam czasu, natomiast w momencie, kiedy zaczynałam ten film, to było dłuższy czas temu, więc to nie będzie tygodniowy film z czytania książek, które wiecznie odkładam, ale no mam te kilka zaplanowanych i chcę je przeczytać. W każdym razie czytam Małe Życie. Jestem mniej więcej w połowie, czyta się tę książkę naprawdę długo, ale póki co bardzo mi się podoba. Aczkolwiek teraz jestem od kilkudziesięciu stron w momencie, który bardzo mocno mnie boli. No jest to historia tych czterech chłopaków, którzy mm, chyba w czasie mniej więcej studiów się zaprzyjaźnili i, i którzy zaczynają swoje życie i tak naprawdę to dorosłe i sobie próbują z tym wszystkim radzić. Każdy z nich jest różny, każdy z nich jest z innego środowiska, tak jakby, jeżeli chodzi o, wiecie, dzieciństwo i rodzinę. Cieszę się, że zabrałam się za tę książkę, ale mam nadzieję, że tego z czasem nie pożałuję i że ta druga połowa nie zniszczy tego, co w moich oczach zbudowała do tej pory. Mam taką nadzieję. No mam pozaznaczone różne rzeczy, bo ta książka naprawdę czyta się wolno, ale tak kurczę się zżyłam i tak po prostu się w to wszystko zaangażowałam, że to jest to niesamowite. Też wydaje mi się, że nawet jakbym mogła ją szybciej czytać, to myślę, że psychicznie nie byłabym w stanie, bo te ostatnie kilkadziesiąt stron to było, no, to było bardzo mocne i nieprzyjemne. Jeszcze teraz tak naprawdę te ostatnie właśnie kilkadziesiąt stron i tak dalej, czy około właściwie nawet stu stron ostatnich, to właśnie zaczęłam słuchać w audiobooku, bo skończyłam ostatni audiobook, <clears throat> więc mogłam teraz zacząć coś innego, a chciałam jednak ruszyć troszkę z tą książką bardziej. No i ten audiobook jest straszny, ten audiobook jest dla mnie okropny, bo on jest czytany w taki sposób, jakby lektor czytał każdą taką sobie po prostu o historię. Lektor czyta zdanie, w którym jest mowa, że bohater zaczyna się okaleczać, samo okalecza się i czyta to w taki sposób, Jakby czytał o tym, że poszedł do sklepu po pieczywko. Straszne. W ogóle mi się nie podoba, jak ten audiobook jest czytany, ale no przez chwilę jeszcze go sobie przesłucham, bo mm, no nie chcę teraz na nic zmieniać, niech, niech trochę jeszcze poleci. I potem będę już samodzielnie sobie dalej czytać tę książkę, ale też um, zrobiłam sobie lekki przerywnik i czytam Niby Noc. Jestem na sto czterdziestej stronie, za, za sto czterdziestą, na sto siedemdziesiątej już, uwaga, tak, będę zaczynać księgę drugą i dziesiąty rozdział i mi się podoba. Póki co mi się naprawdę podoba. Jest to w ciekawy i dziwny sposób napisane, ale wydaje mi się, że troszkę więcej o tej książce Wam jeszcze powiem później, natomiast musiałam na ten moment po prostu podzielić się swoim rozgoryczeniem z powodu tego, jak jest, przed, jak jest audiobook prowadzony i jak ten audiobook wygląda. No dobra, nieważne, to są moje obecnie dwie czytane rzeczy. Zgłoszę się do Was może, jak coś więcej będę miała jeszcze do powiedzenia na ich temat. Okej, no to czas podsumować dwie książki, które przeczytałam. Po pierwsze oczywiście Małe Życie. Udało mi się e, przeczytać Małe Życie i dosłownie udało mi się przeczytać i skończyć, dlatego że <sighs> to, jak ta książka była przytłaczająca, smutna i w jaki sposób mnie wpędzała w takie nieznośne uczucie bezsilności, to jest coś niesamowitego. W momencie, kiedy działy się jakieś złe rzeczy, to nie marzyłam o niczym innym, jak po prostu, nie wiem, przytulić ich albo skrzywdzić kogoś, kto im robi krzywdę. No to jest niewiarygodne, jak książki mogą na ludzi wpływać i ta książka tak właśnie wpływa. Jeżeli chodzi o to, czego ja się obawiałam, czyli że po jej przeczytaniu ja będę miała do niej takie podejście, że nie podoba mi się, bo właśnie jest za bardzo, ten smutek jest na siłę, wymusza emocje negatywne i tak dalej, a generalnie po jej skończeniu stwierdzam, że nie, u mnie nie wywołała takich odczuć na całe szczęście i te moje obawy się w przypadku tej książki zupełnie nie sprawdziły. Ta książka była naprawdę przygnębiająca, była smutna i ja rozumiem to stanowisko niektórych osób, które twierdzą, że to jest za bardzo, że tego tutaj jest faktycznie za dużo, za dużo tego bólu, cierpienia, za dużo tego wywoływanego w nas smutku, ale z drugiej strony mamy, no wiecie, mamy prawo przyciągania tak jakby trochę w tym wypadku, że kurczę, jak takie negatywy przyciągają więcej negatywów, a pozytywy przyciągają więcej pozytywów. Nie wiem, czy wy w takie rzeczy, rzeczy wierzycie, ja w takie rzeczy wierzę akurat. I, i tutaj jakby to troszkę było widać. Był jeden taki moment, gdzie stwierdziłam, że no to już jest trochę za dużo, to już jest takie Że mniej byłam w stanie uwierzyć w to, że mogłoby się coś takiego wydarzyć, a mianowicie chodzi mi o fragment z doktorem Taylorem, jeśli dobrze kojarzę. To dla mnie to już była taka trochę przesada, troszeczkę taki przesyt i to wypadło dla mnie najmniej wiarygodnie, ale, ale to był tylko taki jeden jakby fragment i element i w sumie ten fragment, element tylko kosztował tę książkę pół gwiazdki, bo oceniłam ją na cztery i pół. Jest to historia naprawdę niesamowita, bardzo smutna i gorzka, ale momentami przełamana najlepszą i najsmaczniejszą słodyczą, jaką można sobie wyobrazić. Dlatego, że były takie momenty nawet, w, znaczy na pewno było tego więcej, ale ja mam znaczniki w trzech kolorach wyjątkowo, zwykle tego nie robię, w sensie zwykle e, po prostu znacznikuję te fragmenty, które dla mnie są mm, ładnie napisane, które mi się podobają i które w jakiś sposób właśnie chciałabym zaznaczyć dla siebie, żeby kiedyś móc do nich wrócić. Natomiast tutaj pozaznaczałam nie dość, że właśnie ładne zdania i tych znaczników jest najwięcej, to jeszcze zaznaczyłam dwie albo trzy rzeczy, które mnie najbardziej rozśmieszyły w tej książce i trzy rzeczy, gdzie mi się serduszko roztapiało, bo były to takie cudowne fragmenty. Historia nietuzinkowa, bym powiedziała, na pewno dla osób, które są przygotowane na taką dawkę emocji. Cieszę się, że wreszcie tę książkę przeczytałam i dawno żadna książka nie dała mi właśnie tyle emocji negatywnych, przełamanych tymi pozytywnymi i na pewno długo będę o niej myśleć, bo nawet jak ją odkładałam, to cały czas do niej, cały czas do niej wracałam myślami i przeczytałam też Niby Noc Jaya Kristoffa, czyli to jest kolejna książka, uwaga, na cztery i pół gwiazdki. Bardzo mi się podobała. Tutaj mamy historię Mii, która jakby jej ojciec został uznany za zdrajcę i w związku z tym stracony. Przez to jej rodzina została rozbita i Mia chce się zemścić na tych oprawcach, tak to nazwijmy w skrócie, i troszeczkę jakby na systemie i szkoli się na zabójczynię, żeby dokonała się jej zemsta na osobach, które spowodowały właśnie to, że jej rodzina została rozbita. I od tego się jakby ta historia zaczyna, natomiast tutaj mamy takie bardzo ciekawe elementy magiczne związane z Miją, które dotyczą cienia. Ona jest e, pomroczem. Mia jest pomroczem, czyli może W jaki sposób korzystać z cieni i dodatkowo ma e, pewnego towarzysza stworzonego z cienia. I to jest niesamowite, niesamowicie fajna relacja, bardzo dobry pomysł, bardzo mi się Pan Życzliwy podobał. I w ogóle ja bardzo polubiłam Miję, bardzo mi się podobała ta książka i jest specyficzna. I rozumiem, że nie wszystkim może się podobać, ale mnie, tak jak przypuszczałam, że tak będzie, zdecydowanie kupiła. Był to jeden z wątków, które mm, też bardzo lubię, czyli szkoła, ale taka nietuzinkowa. Uwielbiam, kiedy jest szkoła, przykładowo jak szkoła magii w Hogwarcie. Tutaj akurat szkoła dla zabójców, taki, taka poniekąd to właściwie klasztor, ale no wiecie, oni się uczyli, żeby zostać najlepszymi zabójcami i w ogóle. No i takie niety, nietuzinkowe rodzaje szkół, gdzie jest pewnego rodzaju też współzawodnictwo, to mi się zawsze bardzo podoba w książkach. Mogłam to dodać do swoich ulubionych motywów, bo w sumie tak jak teraz myślę, no to to jest bardzo fajny element jednak. Taka właśnie akademia, szkoła, tutaj zakon i tak dalej, klasztor. No to, to akurat wypadło tutaj świetnie, sporo zaskoczeń na koniec. Niesamowicie mi się podobał też epilog w tej książce i już nie mogę się totalnie doczekać, kiedy sięgnę po tom drugi, który już mam zamówiony. I bardzo bym chciała już od razu kontynuować tę historię, bo na maksa jestem teraz na nią nakręcona i bardzo mi się podobała. Chociaż był taki jeden moment, też zbliżając się ku końcowi, jeden dosyć ważny moment dla naszej bohaterki związany z tą szkołą, powiedzmy to już tak. Jej decyzja pewna mi się nie spodobała, dosyć mnie wręcz zirytowała, ale nie licząc tego, to, to naprawdę było bardzo dobre. I ogólnie przez ponad połowę książki ja myślałam, że to będą takie cztery mocne gwiazdki, bo też ten styl pisania i takie, takie jak opowiadanie, jak, jak po prostu jakby lektor opowiadał historię, tak momentami jest to pisane. To nie jest coś, co by mi się jakoś bardzo podobało, nie przeszkadzało mi to, natomiast mnie to nie oczarowało tak, jak mogłoby. Pomijałam też znaczną ilość przypisów, chociaż mam, jak widać, znaczniki i jeden z tych znaczników jest w przypisie właśnie, o dziwo. Akurat jednym z tych, które przeczytałam i ten przypis mnie po prostu rozśmieszył, więc go sobie też oznaczyłam. Były tutaj fragmenty, które gdzieś mnie bardziej rozśmieszyły i właśnie też je znacznikowałam, tak samo jak z, pewne fragmenty po prostu, które były dobrze powiedziane. Ale po jakimś czasie, jak zaczęło się jeszcze więcej rzeczy dziać, jak zaczęły się pewne rzeczy okazywać, no i jeszcze właśnie po tym epilogu To stwierdziłam, że cztery i pół gwiazdki to jest najlepsza ocena dla tej książki. I liczę, że kolejne będą już pięciogwiazdkowcami, że drugi i trzeci mnie nie zawiodą. Nie mogę tak z czystym sumieniem tej książki Wam polecić, bo wiem, że sporo osób się od niej odbije. I no na pewno jest dla dorosłych. Na bank jest dla dorosłych. Aha, były tutaj też, uwaga, jeszcze taka jedna szybka wzmianka, były tutaj też sceny erotyczne, dosyć obrazowe. I czytając je, nie miałam ochoty się pożygać. Więc jest, jest tym bardziej plus. <laughs> Nie wiem, to, to dziwne w sumie, ale, ale tak. Natomiast teraz, słuchajcie, zamierzam zabrać się za Frankensteina. I mam nadzieję, że nie pójdzie mi czytanie tej książki tak y, długo. Dzisiaj zaczynam Frankensteina i zobaczymy, jak to będzie. To już nadszedł ten czas, bo tę książkę odkładam cały rok. <laughs> Tak naprawdę, bo wrzucałam ją sobie do T B R na ten rok, odkładałam ją specjalnie na jesień, liczyłam, że przeczytam w takim okresie około halloweenowym najpóźniej, a tu w listopadzie nie udało mi się po nią sięgnąć, no więc wreszcie nadszedł ten czas. Ta książka idealnie się nadaje do tego filmu, także teraz ją czytam. Okej, myślę, że powoli będziemy kończyć ten filmik. Udało mi się przeczytać dwie książki. Po pierwsze Frankensteina, a po drugie to jeszcze zaraz zobaczycie. Natomiast książkę, którą już wspominałam. Przeczytałam wczoraj Frankensteina i powiem Wam, że ta książka totalnie spłynęła po mnie jak po kaczce. Nie wiem, czy to nie jest kwestia tego, że ta książka, jak wiele razy słyszałam, jaka ona jest smutna, jaka ta historia potwora Frankensteina jest smutna. No i tak czytając, to miałam takie, no może faktycznie to powinno wzbudzać we mnie jakieś emocje, ale myślę, że tutaj problemem było to, że czytałam tę książkę po małym życiu, które tak wyprało mnie emocjonalnie i wyciągnęło ze mnie po prostu wszystkie smutki, cierpienia, przykrości i wszystko, co mm, mogłam już chyba w zapasie na ten miesiąc czuć w stosunku do książek, że po prostu Frankenstein mnie tutaj totalnie nie ruszył. Poza tym przez pierwsze ponad sto stron, w ogóle na początku były jakieś takie mm, dziwne listy, które ja w ogóle nie czaiłam, po co tam są. Potem zaczęła się ta historia i pierwsze sto czy trochę ponad sto stron to już w ogóle totalnie znałam, dlatego że ja czytałam wcześniej Mroczne dzieje Elizabeth Frankenstein i szczerze mówiąc nie wiem, czy to dobrze, że czytałam tę książkę przed oryginalną historią, ale z drugiej strony nie wiem, czy po przeczytaniu Frankensteina chciałabym za tamtą historię się zabrać. Nie jestem fanką tej książki. Dla mnie była też momentami po prostu przegadana. I ten styl pisania, który tutaj jest, No nie podoba mi się. Jakby ja dalej w jakiś sposób próbuję docenić tę książkę, że jest to klasyk, klasyk literatury grozy i bez niej pewnie wiele rzeczy byśmy obecnie nie mieli i pewnie wiele historii nie, nie powstałoby. Natomiast mimo wszystko ja jej fanką nie będę, podobnie jak w przypadku Drakuli. Wydaje mi się, że na dwie i pół gwiazdki ją oceniłam, tak jak Drakulę. I, I to są książki, które ja będę doceniać i uważam, że są potrzebne i że nawet warto je znać, jeżeli interesuje nas taka literatura, warto te klasyki poznać. I warto poznać to, od czego zaczęło się dużo innych nurtów, motywów, tematyki w, w książkach, w literaturze i nie tylko. Natomiast, żeby mi się to podobało, no to ja bym nie powiedziała, absolutnie nie. Potem właśnie dostajemy, po tym co ja już wiedziałam i co już nie stanowiło dla mnie żadnego zaskoczenia, to potem dostajemy troszkę właśnie tę historię potwora i tak dalej. Ale mimo wszystko spodziewałam się troszkę czegoś innego, czegoś troszeczkę bardziej emocjonującego, że w jakim, jakiekolwiek napięcie będę tam momentami chociaż czuła, a naprawdę ta historia niestety no, spłynęła po mnie jak po kaczce. Co jeszcze mi się nie podobało w tym wydaniu i w tej wersji, to że były tłumaczone imiona. I w momencie, kiedy ja czytam o Małgorzacie, Elżbiecie i Justynie, to jeszcze bardziej cały klimat mi zabiło. Dobrze, że jeszcze w ogóle imienia Williama tutaj nie, nie przetłumaczono, że William nie był przetłumaczony na jakiegoś, nie wiem, Włodzimierza czy, czy cokolwiek. Po prostu why, why, czemu nie tłumaczymy tak imion? Tym bardziej, że to brzmi naprawdę strasznie, jak znam Elizabeth i tamtą dziewczynę, tą właśnie Justine chyba, tak? Ona była w oryginale. I tutaj z kolei siadam do tego i czytam o Elżbiecie. No to nie. Nie, to, to akurat taka rzecz, która mnie się, mnie ubodła i mi się nie podobała, ale cała historia była taka... Po prostu starałam się przez nią jak najszybciej przebrnąć, bo ani sposób pisania mnie nie urzekł, ani to, jak były rzeczy sformułowane w tej książce. Po prostu dla mnie to było taka po prostu kolejna lektura, taka troszeczkę do odbębnienia, żeby mieć to jakby przeczytane i zapoznać się z tym, a niekoniecznie chęć faktycznie poznania dalszych losów bohaterów i tego, co tam się dalej wydarzyło, jak to wszystko się zakończyło. Przy czym samo w sobie zakończenie też wydaje mi się było takie trochę marne. Przeczytałam jeszcze jedną książkę, uwaga, dzisiaj skończyłam, Królestwo Mostu Danielle L. Jensen. Jestem bardzo szczęśliwa, że wreszcie wróciłam do twórczości tej autorki, natomiast po jej przeczytaniu um, uważam, że trylogia Klątwy jest lepsza, czyli ta seria, która zaczyna się od Porwanej Pieśniarki. Też um, Też jakby w zeszłym roku czytałam prequel do tamtej serii, który był absolutnie fantastyczny. Może też mm, ja go tak ciepło odbierałam od samego początku, dlatego że dalej mam bardzo ciepłe wspomnienia związane z tamtą serią. Natomiast oczywiście ta książka też mi się spodobała, ale zastanawiam się bardzo mocno, jak ją ocenić, dlatego że na ten moment powiedziałabym takie trzy i pół gwiazdki? Historia, która mi się bardzo podobała i której kontynuację bardzo chętnie poznam, dlatego że zakończyła się też, no, intrygująco. I generalnie zaczyna się to od tego, że mamy tutaj różne państwa, królestwa, które, żeby utrzymać pokój między dwoma królestwami, to trzeba ten sojusz jakby podtrzymać małżeństwem i nasza główna bohaterka Lara razem ze swoimi siostrami od początku swojego życia prawie, no od, od młodych lat jest szkolona, żeby potem jedna z nich została tą królową, poślubiła y, księcia młodego króla innego królestwa i mm, w pewnym momencie po prostu go zdradziła, tak żeby to wszystko wyszło z korzyścią dla jej państwa. No i Lara oczywiście ma zostać tą królową, poślubia tego króla księcia. I to oczywiście wiele rzeczy tam się okazuje później, nie jest tak, jak na początku może się wydawać, bla bla bla. Te relacje się rozwijają. No, książki Danielle L. Jensen są bardzo mocno nastawione na relacje romantyczne, natomiast co mi się podoba w nich, to to, że te kwestie polityczne są też bardzo mocno zwykle nakreślone. Tutaj są bardzo istotne, ale póki co takich jakby knowań i tego wszystkiego, takich zawirowań pod kwestiami politycznymi jest jeszcze mało, nie ma aż tyle. Wydaje mi się, że w trylogii Klątwy po prostu to też było lepiej rozwinięte i więcej było jakichś takich spisków, podstępów i tak dalej. Natomiast podoba mi się ta relacja między głównymi bohaterami. Były tutaj różne ciekawe wydarzenia. Już skończyłeś, czy jeszcze? Ale też nie zżyłam się z nimi aż tak mocno, jak to było w przypadku Porwanej Pieśniarki, mam wrażenie. Ale tak jak mówię, chętnie mm, przeczytam kolejny tom, dowiem się, jak to wszystko się rozwiązało. I była to bardzo przyjemna rozrywka, bardzo fajna młodzieżówka. Znaczy taka młodzieżówka z jedną troszkę spicy sceną w sumie. A z tego co wiem, do tej serii jest w procesie tworzenia kolejna dylogia, której pierwszy tom już jest, to jest ten niechciany zastępca. Następca, nie zastępca, tak? Dobrze mówię? I on jest taki bardzo spicy, ta książka już jest taka bardzo spicy, a tutaj jeszcze niby nie, jeszcze bardziej pod młodzież, aczkolwiek była tutaj jedna krótka opisówka, ale też nie, nie przeszkadzała mi. To nie jest to, co było w jakichś, nie wiem, dworach czy, czy w czymś tam, <laughs> więc, więc jest spoko. Myślę, że takie trzy i pół gwiazdki to jest właśnie idealna ocena dla tej książki, a bardzo jestem ciekawa Zdradzieckiej Królowej i już ją zamówiłam i będę ją czytać albo odsłuchiwać w audiobooku, być może.
Mam nadzieję jak najszybciej, jeżeli nie w grudniu, bo w grudniu mam jeszcze wiele innych książek do przeczytania, no to może w styczniu. No i na ten moment to tyle. Przeczytane mam cztery książki z tych, które ciągle gdzieś tam odkładałam na później. To faktycznie wydaje mi się, że te mm, książki dobrze, yy, dobrze się wpasowywały w to. Zaczęłam jeszcze jedną książkę, którą też od paru ostatnich miesięcy, ładnych paru miesięcy, jeżeli nie cały rok, w sumie nie wiem ile, kiedy ja skończyłam Ostrze Zdrajcy, nie wiem, no ale zaczęłam drugi tom wreszcie, czyli Cień Rycerza Sebastiana de Castella. To jest oczywiście mm, drugi tom Wielkich Płaszczy, natomiast ta książka jest strasznie gruba, no, ma ponad sześćset stron, prawie sześćset pięćdziesiąt. Ja jestem przed niecałą setką i jestem bardzo mało zaangażowana póki co w to. Podoba mi się, podobają mi się niektóre dialogi między bohaterami, bo ja lubię takie tego rodzaju, że tak to ujmę, dosrywanki sobie. Ale poza tym jestem na razie niewciągnięta i mam problem z tą książką, tak jak miałam na początku z Ioną, że niby fajnie mi się czytało i niby się czytało dobrze, jak już to czytałam, ale w momencie, kiedy to odkładałam, nie miałam specjalnie ochoty do tego wracać. Tak przynajmniej było w pierwszym, przez pierwsze powiedzmy dwieście stron Iony właśnie i tutaj też tak mam, aczkolwiek w to jestem dużo mniej zaangażowana niż w Ionę, kiedy siadałam w końcu do jej czytania, ale no mam nadzieję ją wreszcie przeczytać, bo zresztą też mm, trzy z tych książek spełniają moje wyzwanie, znaczy trzy kategorie z wyzwania czytelniczego na grudzień. Jeżeli jeszcze nie wiecie, o co chodzi, no to nagrywałam filmik właśnie z moim T B R-em i a propos tego wyzwania czytelniczego organizowanego przez Kamilę z książką po mojemu i Wojtka z Instagrama Wojtek wśród książek. Także mm, tak, to są książki, które spełniają trzy wyzwania, natomiast bardziej aktywnie na temat wyzwania będę wrzucać stories na Instagramie. No i Cień Rycerza też jest do tego wyzwania, natomiast wydaje mi się, że zmienię którąś książkę i którąś kategorię i tam podrzucę Małe Życie, bo wydaje mi się, że to też był wyczyn ponad, ponad połowy, no tak myślę, że przynajmniej dwie trzecie tej książki przeczytałam w grudniu, więc mogłabym to sobie przytulić do jakiejś może kategorii. No i na ten moment to by było na tyle. Jeżeli chodzi o ten filmik, to by było na tyle. Dajcie znać, czy chcielibyście kolejny taki filmik, kolejną taką edycję czytania książek, które wiecznie odkładam na później, bo jest takich jeszcze, jeszcze trochę, jeszcze sporo, więc na początku przyszłego roku mogłabym po raz kolejny coś takiego nagrać, drugie wydanie właśnie i powybierać kolejne książki, za które nigdy nie mogę się ostatecznie zabrać, mimo że ciągle chcę. Dajcie mi znać, czy wy macie jakieś takie książki, które chcecie przeczytać i chcieliście już od dawna przeczytać, ale mimo wszystko ciągle je odkładacie na później. Jestem bardzo ciekawa, jakie książki wy macie właśnie na takiej nieszczęsnej liście. Natomiast w tym momencie dziękuję Wam bardzo za oglądanie i widzimy się po prostu następnym razem, także do zobaczenia. Pa!